Siemaneczko, chciałbym się pobawić trochę teraz odlewaniem ołowiu, więc musimy go pozyskać. Wiadomo, że najłatwiej byłoby kupić na skupie, ale to nie o to chodzi, żeby go kupić, tylko żebym sobie z czegoś odzyskał. Mam kilka takich akumulatorów. Ten waży dwa kilo dwieście siedemdziesiąt pięć i mam jeszcze jeden akumulatorek mały. Waży pięćset dwadzieścia pięć gramów. Otworzę każdy, każdy z tych akumulatorów, zobaczymy, ile mają w sobie ołowiu. W ruch poszedł młotek i śrubokręt. Otworzyłem sobie już tak wstępnie kopułę. Kopułę, przepraszam. Mamy blaszki ołowiane. Bardzo fajne. Będziemy mieli ich dość dużo, więc myślę, że jak mam kilka takich akumulatorów, to będziemy mieli dużo materiału, żeby odlać sztabę z ołowiu.
Szybko idzie rozbieranie akumulatora. Zważymy sobie, ile mamy tego ołowiu. No, prawie kilogram. Czyli zobaczymy po odlaniu, ile nam wyjdzie dokładnie. Akumulatory są na skupach od dwóch do dwóch pięćdziesięciu, różnie to bywa. Za dwukilogramowy dostalibyśmy pięć złotych, więc niewiele więcej zyskaliśmy z tego akumulatora. Chodziło mi bardziej o to, żeby mieć ołów na materiał do odlania jakiejś sztaby. Oczywiście wszystko to, co pozostało z akumulatora, będzie zmieszane z moimi bateriami, które rozbierałem na blachę cynkową i oddane do punktu, gdzie oni to ładnie mi zneutralizują i przetworzą. Nie będę Was zanudzał rozbieraniem reszty akumulatorów. Spotkamy się przy przetapianiu.
Roztopiliśmy już ołów, było mnóstwo syfu, który już był nieprzetopliwy, jakieś może tlenki. Poczytam dokładnie, co to było. Odlewamy to, co mamy.
No i mamy znowu klocek, podobny do cynku, tylko prawie półtora razy cięższy. Zważymy sobie i będzie jeszcze troszeczkę o tym ołowiu z akumulatorów. No jesteśmy na warsztacie. Mam już ten wytopiony ołów. Sztabeczka waży osiemset dziewięćdziesiąt pięć gramów. Co mogę Wam powiedzieć? Typ akumulatora, który był rozbierany, to był taki akumulator niewylewny. Elektrolit był, elektrolitem była nasączo-, było nasączone włókno szklane. A że akumulator składa się z ołowiu, tlenków ołowiu, jakichś past, więc odzysk w tym sposobem, jaki ja wykonałem, był niezwykle nieopłacalny. Jeżeli chcielibyśmy robić to zarobkowo, to znaczy ja miałem trzy akumulatory po dwa dwieście i dwa akumulatory powiedzmy po pięćset gramów. Czyli zakładając, że nawet żeby było osiem kilogramów akumulatora, na skupie jakbyśmy go sprzedali, byśmy mieli za niego powiedzmy dwadzieścia złotych. Ja odzyskałem tylko osiemset dziewięćdziesiąt pięć gramów, gdzie miałem prawie cztery kilogramy wszystkich tych tlenków i różnych świństw, jakie były w akumulatorze. No jeżeli byśmy go dali po sześć złotych ten ołów, to mamy pięć trzydzieści siedem. Więc odzysk ołowiu tym moim sposobem był niezwykle nieopłacalny. Zrobiłem go tylko ze względu na to, żeby mieć kolejny materiał jakiś. Tak jak tutaj mam ołów, tu mam cynk, będę z tego robił sztabki, będę to sobie kolekcjonował. Więc jeżeli chcecie rozbierać akumulatory, wasza decyzja, wasza sprawa. Ja stwierdziłem, że ołów będę odzyskiwał z innych rzeczy. No cóż, chciałem serdecznie Wam podziękować za oglądanie filmu.
Oczywiście pozdrowię mister Złomika, który tutaj ostatnio zaczął też sprzątać. Zachęcam Was wszystkich też do wzięcia tej, y, udziału w takich akcjach. piętnaście minut dla lasu. I cóż, widzimy się w następnym filmie. Być może jeszcze zdążę przed moim urlopem, wyjazdem do Ustki wrzucić jakiś film. Jeżeli nie, no to będziemy już mieli filmy z plaży, sprzątanie plaży i bawienie się detektorem. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.